Jak forma? W ostatnim meczu trochę było błędów. Udało się te błędy teraz zniwelować w tym czasie?
Myślę, że to wpływ tej trzytygodniowej przerwy i, i wybicie nas z rytmu yy, meczowego. Chociaż no, w ostatnim czasie skarżyliśmy się i będę to powtarzał po, po wielokroć. No, troszkę teraz nas wybiła z tego rytmu yy, pogoda i, i trudne boisko związane z tą pogodą, zbyt twarda nawierzchnia. Nie mogliśmy ćwiczyć od, odpowiednio, tak jakby wymagał ten ostatni mecz gry na kontakcie, gry na ziemi. Yy, no, ale forma jest naprawdę typowa jak na yy, koniec sezonu. Powinniśmy być w optymalnym możliwościach i fizycznych, i taktycznych. No przede wszystkim tu będę liczył na, na to, na organizację gry, na zgranie zespołu, na dojrzałość taktyczną mojego zespołu, uczestnika wszystkich dotychczasowych finałów play-off i ta psychika, ta odporność, yy, dojrzałość taktyczna, myślę, że będzie tutaj kluczem do zwycięstwa w meczu finałowym.
Jak sytuacja kadrowa? Doszedł Chotowski przed tym najważniejszym meczem. Pozostali zawodnicy?
Optymalny skład plus Chotowski, czyli trzeba wykonać pewien ruch, no ale to wszyscy zobaczą to w sobotę. I yy, można powiedzieć najsilniejszy skład w tym sezonie. Także tu jest, tu jest wszystko w porządku. No wiadomo, jak to koniec sezonu, tam niektórzy jakieś drobne odczuwają urazy, ale zapewniam wszystkich, że zapomną od nich już wychodząc na mecz i będą w pełni sił i dyspozycji psychofizycznej.
Najmocniejsze strony Arki.
Podobnie jak nasz zespół, no, będziemy szukać i właśnie ich słabych punktów. To jest drużyna wszechstronna i można by rzec kompletna. Gra, gra dobrze młynem, doskonale zorganizowane auty, bardzo dobrze szeroko potrafi otworzyć grę i gra nogą też, sytuacyjnie krótkie kopy, dalekie, skuteczny kopacz Gruzin. Także no, prawie to samo mógłbym powiedzieć w naszym zespole, więc myślę, że spotkają się w tym momencie drużyny najlepsze w polskiej Ekstralidze i grające no, w momentach wielu bardzo podobne rugby. Ale myślę, że to będzie rugby ciekawe, widowiskowe i dużo otwartej gry.